Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wierceniem w płytkach podłogowych, ściennych. Zdarzało mi się również wiercić w schodach marmurowych. Odkąd zacząłem montować balustrady, barierki na balkonach, wewnątrz, od tamtej pory zacząłem borykać się z problemem właśnie wiercenia w płytkach. Używałem przeróżnych wierteł, żadne się jednak nie spisywały. Przy każdym wiertle było pewne ryzyko uszkodzenia płytki. Poza tym czas wiercenia to było jedno wielkie nieporozumienie. Odkąd znalazłem na rynku wiertła, nawet nie wiem, jak się to dokładnie nazywa, czy to są wiertła, w każdym bądź razie takie otworniczki z nasypem, zakręcane na szlifierkę kątową. Od tamtej pory na montaż, gdzie wiedziałem, co mnie czeka i wiedziałem, że będę wykonywał trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt odwiertów twardych, naprawdę twardych płytkach. Od tamtej pory już na taki montaż jechałem z uśmiechem na twarzy. Wiedziałem, że mając taką otwornicę, jestem w stanie wykonać tych otworów szereg, bez znaczenia, czy trafię w środek płytki, czy trafię na kraniec płytki, na fugę. Zawsze wiedziałem, że zrobię to bez uszkodzeń i bez wysiłku. Jak sami wiecie, uszkodzenie płytki powoduje naprawdę wiele kłopotów, kłopotów z klientem, kłopotów również potem finansowych, ponieważ wymiana takiej płytki już to jest kosztowny interes, a nie daj Boże już płytki nie ma w zapasie, no to już pomijam. Pomijam, jaki to się robi problem. Wiertło to przewidziane jest na szlifierkę kątową. Producent określa obroty, jakich musimy używać. Są to, o, są to obroty maksymalne, bardzo wysokie, czyli nie musimy tutaj mieć szlifierki z regulacją obrotów, które są dość drogie. Wystarczy zwykła szlifierka, ponieważ to wiertło pracuje maksymalnie do czternastu tysięcy obrotów. Nie jest to wiertło wodne, ponieważ wiele właśnie takich otwornic są przeznaczone do pracy z chłodzeniem, z wodą, natomiast te na opakowaniu jest yy, znaczek przekreślający krople wody, czyli pracujemy tym wiertłem na sucho, nie musimy podawać wody. Nawet z tego co wiem, jest zakazane podawanie wody. Wewnątrz tego wiertła jest w tym otworze jest, ja to nazywam wosk. Nie wiem dokładnie, co to jest za substancja tam wewnątrz. Wygląda jak wosk, parafina, coś takiego. Ona pod wpływem temperatury rozgrzewa się i wycieka nam w jakichś tam niewielkich ilościach, wycieka nam na, na płytkę, powoduje jakieś tam powiedzmy smarowanie, może chłodzenie. Tak to jest rozwiązane w tym przypadku. Jeżeli chodzi o żywotność, nie liczyłem dokładnie. Nie wiem nawet, ile producent przewiduje tutaj odwiertów, ale około sześćdziesiąt siedemdziesiąt otworów jestem w stanie wykonać takim właśnie, taką właśnie otwornicą. Nie wiem, czy robić reklamę, ale zrobię, bo czego, czego mam to trzymać w tajemnicy. Jest to otwornica firmy Rubi i jestem z niej naprawdę mega zadowolony. W, porównywa-, w porównaniu z jakimiś marketowymi, nieco tańszymi, y, otwornicami nie ma porównania. Tutaj mam jeszcze otwornicę kupioną w markecie, ale kupiłem ją, ponieważ jest ona firmy Norton. Ona jest całkowicie nowa. Nie wiem, co ona jest warta, jeszcze jej nie testowałem. Taka w złotym kolorze, firmy Norton. Po firmie można się spodziewać czegoś dobrego. Pewnie będzie okazja ją przetestować, ale na razie używam tej firmy Rubi. To jest koszt takiej otwornicy, to jest akurat F I dziesięć. I koszt tej otwornicy to jest około dziewięćdziesiąt do stu złotych. Ale myślę, że to jest kwota niewysoka w porównaniu z tym, jakich szkód możemy wyrządzić wiercąc zwykłym wiertłem. Już nie mówię używając udaru, bo wiadomo, udar, udar nie jest wskazany przy tym początkowym wierceniu. Dopóki nie przejdziemy przez grubość płytki, udaru nie włączamy, ale naprawdę jest uciążliwe takie wiercenie. Co do szlifierki. Początkowo stosowałem szlifierkę dosyć dużą, ale nadal z tych mniejszych, tych jednoręcznych, ja to tak nazywam. Ona ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów.
Później dla wygody zastosowałem szlifierkę, tu już je chyba nie doczytamy, ile ona ma mocy, ale około siedemset watów. I niestety ta szlifierka siedemset watów wyraźnie była za słaba, grzała się po prostu. Dlatego wróciłem z powrotem do tej szlifierki tysiąc sto pięćdziesiąt watów i na niej ta otwornica wrażenia już nie robiła. Co do mocowania, odkręcamy tą pierwszą nakrętkę mocującą. Nakręcamy otwornicę na szlifierkę. Nie trzeba używać klucza, dokręcamy ją ręcznie. Otwornice te występują w różnych średnicach. Nie znam średnicy, jaka jest najmniejsza, największa. Wiem, że naprawdę występują duże średnice. Te najmniejsze nie wiem, ale myślę, że pewnie gdzieś od około sześciu milimetrów już, już pewnie są dostępne. Są jeszcze takie wiertła na wiertarkę. Wiertła wodne na wiertarkę wyglądają mniej więcej tak, czyli jest to rurka i nasyp na końcu. Rurka, jak widzicie, mocno skorodowana, bo ona właśnie jest przeznaczona do wiercenia na wodę. Ale odradzam Wam zakup takich właśnie wierteł. Dużo lepiej spisują się te montowane na szlifierkę kątową, z tego względu, że pracujemy na wysokich obrotach i powiedzmy znaczymy sobie otwór. W tym miejscu musimy wykonać wiercenie. W tym miejscu wykonujemy wiercenie. W przypadku wierteł tych rurkowych na wiertarkę zacząć musimy nasze wiercenie po kącie. Nie, nie możemy zacząć wiercenia w ten sposób, ponieważ to nam zacznie uciekać. Uszkodzimy płytkę w koło, a nie zawiercimy, nie nawiercimy miejsca punkta dokładnie tego, który chcemy. Wykonujemy nawiert ze skosa i w momencie, kiedy już się nieco wetniemy w materiał, prostujemy, prostujemy wiertło i wiercimy. Bardzo niewygodne rozwiązanie. Z uwagi na to, że stosując taką otwornicę, Idealnie wjeżdżamy od razu z góry i wycinamy otwór. Ja jeszcze robię coś takiego, że lekko nawiercam otwór. Tu zobaczcie, że tu jest otwór w środku. Wiertło jest puste. Nawiercam delikatnie i tworzy mi się obwódka w koło. Jeżeli ten punkcik jest idealnie w koło obwódki, a raczej odwrotnie, obwódka jest idealnie w koło tego punktu, wiem, że już wiercenia nie muszę korygować, kontynuuję go dalej. Do takich wierteł wodnych, tych rurkowych na wiertarkę, występują jeszcze prowadniki takie, od razu z dozownikiem wody. Przyklejamy ten prowadnik w miejsce wiercenia. Prowadnik nam pilotuje wiertło nasze i podaje nam od razu wodę. Tu mamy taki kranik i dozujemy tą wodę, ile tam chcemy kropli, żeby spadły, żeby były podane. Nie otwierałem nawet tego zestawu, ponieważ ja przekreślam to rozwiązanie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, męczące to naklejanie. Ten klej jeden, dwa, trzy razy użyjemy, on nie trzyma, trzeba przeklejać te taśmy, które tutaj, tutaj są w zestawie, na nowe. W końcu tych taśm nam braknie. Przede wszystkim czas, czas i wygoda pracy przemawia jednak za rozwiązaniem na szlifierkę. Druga sprawa to no sama aplikacja tej wody, nie? Gdzieś tam nam pocieknie, gdzieś wycieknie, bez sensu. To znaczy zaletą wiercenia na wodę na pewno jest to, że mamy mniej kurzu. Ale podstawiając rurę odkurzacza przy wierceniu tą otworniczką, myślę, że na takim poziomie eliminujemy to zakurzenie, że ono jest akceptowalne nawet w domu zamieszkałym. Także ten przyrząd odstawiamy na półkę. Ja z niego nie korzystam i nie korzystałem. Może nadejdzie taka chwila, może akurat będzie taka potrzeba, no to wtedy się to wykorzysta. Prowadnik wygląda w ten sposób. Jest zbiorniczek na wodę. Przyklejamy nasz prowadnik do ściany i wiercimy przez to, ten otwór pilotażowy. To jest akurat zestaw osiem milimetrów. My będziemy wiercić dziesiątką. Znaczę otwory, żebyście widzieli, jak można precyzyjnie, dokładnie ten otwór wykonać.
Celowo nawierciłem tylko właśnie tą obwódkę, żebyście widzieli, o co mi chodziło wcześniej z tą obwódką i z tym punktem w środku. Dam teraz zbliżenie i Wam pokażę. Jak widzicie, jest ta obwódka, jest otwór w środku. Minimalnie, minimalnie zeszło. Moglibyśmy się pokusić o naprowadzenie tego otworu. Wykonam odwiert jeszcze jeden. Jak widzicie, punkcik nadal zostaje. I to jest dla nas istotne. Płytki są bardzo twarde, są to płytki podłogowe. Akurat pożyczyłem je sobie z budowy, na której płytkarze te płytki układali. Naprawdę mieli zagwozdkę z tymi płytkami, żeby je przeciąć, żeby je przewiercić czy cokolwiek. Jak widzicie, wykonanie takiego otworu jest bajecznie proste i szybkie. Płytka jest dosyć gruba. Płytka jest grubości jedenastu milimetrów. Tak jak wcześniej wspominałem, naprawdę twarde, mocne płytki. I sam odwiert wykonywałem lewą ręką, bo prawą w pewnym momencie musiałem łapać kamerę, która by spadła. Także odwiert wykonany lewą i jedną ręką, a, a wiercenie przebie-, przebiegło chyba no, w miarę prosty, szybki sposób, bez odprysków. Piękny, okrągły otwór. I w tym momencie, kiedy przebijamy się przez płytkę, sięgamy w tej chwili po wiertarkę udarową i już wiercimy otwór głębiej w cegle czy tam innym podłożu.
Plusem takim jeszcze, o którym mogę wspomnieć, to nie wiem, czy producent przewidział taką opcję w tych wiertłach, ten nasyp z boku. Ten nasyp z boku często używam, kiedy potrzebuję przesunąć otwór, ewentualnie zrobić fasolkę niewielką w płytce. Wtedy wprowadzam wiertło i szlifuję po prostu tym nasypem bocznym, który tutaj jest, szlifuję otwór, w którą stronę chcę. Ewentualnie go rozbijam, bo tak jak mówię, to jest dziesiątka i w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach używam tylko dziesiątki, ponieważ stosuję kołki dziesiątki, ewentualnie szpilki metalowe ósemki. I w takim rozwiązaniu dziesiątka jest takim rozwiązaniem idealnym. Ale kiedy naszła nieraz sytuacja, kiedy, nie wiem, muszę zastosować kołek dwunastkę, jestem w stanie właśnie tym nasypem w bardzo prosty, szybki sposób rozbić ten otwór na dwunastkę. Wiadomo, yy, najlepiej by było mieć od razu otwornicę dwunastkę, no ale to też nie sposób mieć każdą otwornicę, nie, nie sposób przewidzieć każdą sytuację na montażu, choć ja starałem się jednak tak robić, żeby nie zaskoczyło nas na montażu nic. Mieć kołki, mieć kotwę chemiczną, mieć różnej długości średnicy wkręty i w sytuacjach, kiedy nie mogłem sobie poradzić z jakimś podłożem, aby to mocowanie było sztywne, stabilne, miałem kilka, kilka alternatyw. Także jeżeli chodzi o montaże, warto się przygotować i mieć, powiedzmy, tą jedną skrzynkę więcej. Niech ona w samochodzie leży, ale mamy pod ręką kilka, kilka różnych kołków, wkrętów, no i co za tym idzie, kilka różnych rozwiązań, które możemy za-, zastosować w danej sytuacji. Myślę, że temat wyczerpałem, jeżeli chodzi o tego typu otwornice. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach, chętnie się z Wami podzielę wiedzą, chętnie odpowiem. Jeżeli film był pomocny i się spodobał, lajkujcie, komentujcie, no i przede wszystkim subskrybujcie, aby nie pominąć kolejnych odcinków. Cześć!